Ostatnio znany youtuber e, Książulo oceniał kebaby na ulicy Zwycięstwa. Jaki pana zdaniem jest najlepszy kebab w Koszalinie?
No ja ciężko mi powiedzieć, jaki jest najlepszy kebab w Koszalinie, no ale chodzę tam w tamte strony i jem kebaby.
Uważam, że to jest najlepszy kebab Anatolia w Koszalinie. Jest to stary kebab Turka. Dobra bardzo pita tam jest, mięso też dobre, sosy również autorskie chyba, więc no bardzo dobry jest tam. E, tam jest niestety tylko wołowina, więc no z dużego wyboru nie ma.
Jest ta sama firma co w Świeszynie. On ma w Świeszynie kebab i gdzieś jest na Zwycięstwa. I to jest najlepszy kebab, który lubię. A ja y, przeważnie w Świeszynie y, kupuję kebab.
Kurczaczek, doner kebab.
Nie lubię, nie spożywam takiej, y, takiego przetworzonego jedzenia, nie jem kebabów. Jem takie domowe jedzonko.
No myślę, że Koszalin to jest taki stan umysłu, jeżeli chodzi o gastronomię. Gastronomia w Koszalinie to przede wszystkim są kebaby i pizze. Jakoś tak się utarło i jest to niestety przykre z uwagi na to, że ludzie coraz mniej szanują jakość, a coraz bardziej chcą, żeby to było szybko, bez względu na, na to, jaki to ma smak. My akurat jesteśmy w tej chwili, gdzie udzielam Państwu wywiadu na Wodnej Dolinie, w Grill Park Wodna Dolina, najlepszy grill w mieście, w którym również serwujemy kebaba, który no, broni się sam, bo każdy, który u nas jadł kebaba, każda osoba wraca tutaj. Uważam, że Książulo pewnie miał rację, że niestety za ceną idzie jakość. Tyle mam do powiedzenia, no, sami Państwo ocencie na co dzień, zwracając uwagę na to, co jecie, bo niestety jesteśmy tym, co jemy. Im będziemy lepiej jeść, tym będziemy dłużej żyć i lepiej się czuć.